Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Na wojence ładnie, to Boga uprosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi. Żołnierze strzelają, żołnierze strzelają, Pan Bóg kule nosi.
Zwanej konspiracyjnie godziną W. Przenieśmy się teraz na jedną z warszawskich ulic. Widzimy niemieckich strażników patrolujących okolice. Po kilkunastu dniach chaotycznych odwrotów Niemcy opanowali sytuację w Warszawie. Wzmocnili garnizon i wydaje im się, że panują nad sytuacją. Dalej panoszą się na ulicach miasta, prześladując Polaków. Nie wiedzą jednak, że w bramach, w kamienicach zaczynają się gromadzić powstańcy. Już od rana liczne grupy powstańców przenoszą się czasami przez całe miasto na drugi kraniec miasta do swoich oddziałów, aby tam zacząć akcję zbrojną o wyznaczonej godzinie. Jeden z oddziałów powstańczych szykuje się do akcji. Armia Krajowa była strukturą konspiracyjną podzieloną na plutony konspiracyjne i kompanie konspiracyjne. Dzięki temu, kiedy rzucono hasło, sygnał do godziny W, natychmiast te wszystkie oddziały zaczęły się gromadzić, przenosząc broń, wyposażenie, środki opatrunkowe, również flagi i opaski biało-czerwone. Trwa teraz odprawa przed rozpoczęciem walki. Dowódca wyznacza zadania. Rozdaje broń.
Bardzo ważną rzeczą była synchronizacja czasu. Dowódca rozkazuje wszystkim żołnierzom uregulować zegarki, tak aby mogli o tej samej godzinie wystąpić do akcji. Żołnierze poznali już plan działania. Zostały ostatnie minuty przed rozpoczęciem walki. Teraz kapelan oddziału, osoba duchowna, udziela błogosławieństwa wszystkim, którzy idą do walki. Wiedzą, że walka będzie trudna, ale jak dzisiaj wspominają ci powstańcy, nie spodziewali się, że będzie tak ciężka. Myśleli, że to będzie 3 dni i wracają do domu, zwycięzcy. Tymczasem wytrwali w polu 63 dni. W strasznych warunkach. Po błogosławieństwie następuje przegrupowanie do ataku. Wychodzą zwiadowcy. Powoli skradają się. Chcą zerwać niemieckie flagi, które były symbolem niemieckiego okupanta i jej okupacji. Zrywają je. W tej chwili dostrzegli ich Niemcy. Zaczyna się wymiana ognia. Rozpoczynają się walki powstańców. Powstańcy już powiesili flagi polskie, ale teraz zaalarmowani Niemcy przechodzą do kontrataku. Rozpoczynają się ciężkie walki. Na znak dowódcy oddział powstańczy przechodzi do ataku. Są pierwsi ranni. Sanitariuszki udzielają im pomocy. Opatrują rany i znoszą z pola walki. Niektórzy już niestety nie żyją. Zaczyna się ciężka wymiana ognia z Niemcami. W czasie powstania toczyły się bardzo ciężkie walki uliczne. To jest najcięższy, najcięższy rodzaj walk. Powstańcy walczyli dosłownie o każdy dom. Walczyli o każdą barykadę. Walczyli o każdą klatkę schodową. Na przykład cmentarze na Woli kilkanaście razy przechodziły z rąk do rąk. Raz zdobywali je Niemcy, a potem odbijali je powstańcy. Te walki trwały przez wiele dni. Powstańcy bronili się, wycofując się do następnych barykad, do następnych domów. Niemcy używali w nich broni ciężkiej, artylerii, lotnictwa, czołgów.
Do rozbijania barykad Niemcy stosowali tak zwane goliaty. Goliaty to były samobieżne miny, miny zdalnie sterowane. Kiedy taka mina doszła do barykady, a zawierała 500 kg trotylu, jej wybuch miał straszne skutki. Tymczasem oddział powstańczy musi się wycofać. Są kolejni ranni. Niemcy przechodzą do kontrataku. W walce niestety ginie dowódca oddziału. Ranni są kolejni powstańcy. Sanitariuszki wynoszą je na zaplecze do szpitala polowego. W tych szpitalach panowały straszne warunki, ponieważ były tam setki rannych, nie było środków opatrunkowych, jak również środków znieczulających. Część operacji była prowadzona bez znieczulenia, również amputację kończyn. Niemcy po opanowaniu każdej dzielnicy mordowali potem wszystkich rannych i personel szpitali. Po chwili jednak powstańcy przechodzą do kontrataku, kontrnatarcia. Próbują iść naprzód. Część rannych wycofuje się, aby potem przejść do kanału. W czasie powstania mieszkańcy Warszawy i powstańcy, żołnierze musieli wędrować kanałami czasami wiele godzin. Część z nich zginęła w tych kanałach. To był czasami jedyny sposób komunikacji pomiędzy dzielnicami Warszawy zajętymi przez wojska powstańcze. Jednak przewaga Niemców powoduje, że powstańcy stopniowo muszą się wycofywać. W walce brały udział czasami też dziewczęta, jako strzelcy i również młodzi kilkunastoletni chłopcy, którzy służyli pomocą jako chłopcy w harcerskiej poczcie polowej, jako sanitariusze, a czasami wręcz jako strzelcy. Powoli ustają walki. Kończy się kolejny ciężki dzień zmagań na powstańczej barykadzie. Warszawa oczekuje pomocy, ale oczekuje tej pomocy daremnie. Dziękujemy Państwu.